Bo teraz są odpowiedzi, a część osób, która wyszła z tej sali, nadal uważa, że czy coś słyszała, że miasto Sejny nie było na tych konferencjach. Niefortunnie się stało. Jeżeli pan pozwoli, to jakby bardzo bym prosił o uszczegółowienie, co ja mam na piśmie panu odpowiedzieć. Znaczy, na jakie, na jakie pytanie mam na piśmie odpowiedzieć?
Tam były pytania jasne, czy powstały zespoły y, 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 projektowe i jakie będą ewentualne zagadnienia poruszane w tych projektach, kto to będzie robił i w jaki, w jaki sposób, kiedy będzie można na ten temat się dowiedzieć cokolwiek.
Miasto Sejny do...
Moim zdaniem to jest podstawowa informacja, żeby się w ogóle do tego przyjąć, bo wciąż słyszymy o tym, że to jest panaceum na wszelkie zło, które w tym sej-, w Sejnach jest, to jest współpraca transgraniczna.
Wszystkie te projekty...
Ja wciąż słyszę również, że pana, y, kontakty z, są bardzo aktywne z Litwą w zakresie przybudowania partnerstw. I teraz dobrze by było, żeby to wszystko po prostu jakby, no, powiedzieć, no, jest zrobione to, to są takie partnerstwa, będziemy robili to i tak dalej, i tak dalej.
Więc szanowni panie,
To wszystko i, i tyle chcę na piśmie.
szanowni,
Więcej nic.
więc szanowny panie radny, ja nie wiem, co mam panu odpowiedzieć, dlatego że większość samorządów w tej chwili boryka się z, no, z jakimś kłopotem przygotowania dokumentacji. My na przykład pod te zadania, które chcemy realizować, nie jesteśmy na ten moment y, przygotowani. Próbujemy oczywiście przygotować niezbędne, niezbędną dokumentację. Nie jestem w stanie odpowiedzieć panu na prosto postawione pytania, dlatego że tutaj linearna ta logika jakby po prostu nie ma zastosowania. Miasto Sejny na ten moment ma ośmiu partnerów, z którymi może rozmawiać, trzy konkretne inicjatywy, nad którymi rozmawiamy, ale modele funkcjonalne nie zostały jeszcze zbudowane.
No właśnie. No to.
Staramy się zgromadzić niezbędną dokumentację na poziomie minimalnym, żeby złożyć wniosek. Z Jonawą sprawa jest najbardziej jakby zaangażowana, ponieważ chcemy robić inkubatory przedsiębiorczości wspólnie, transgraniczne inkubatory przedsiębiorczości. Czy to wszystko jest realne? Pod dużym zapy- znakiem zapytania. Dlaczego? Dlatego, że musimy zapewnić pieniądze na wkład własny, ale też na dwa lata realizacji tych projektów z własnych pieniędzy. I tutaj jedyną możliwością na ten moment, która by pozwoliła nam zrealizować takie projekty, jest promesa rządowa. E, nasz rząd jest bardzo, składa się z bardzo zajętych ludzi i ja w tej chwili nie jestem w stanie w stu procentach zagwarantować, że te rozmowy z rządem zakończą się sukcesem. Jeżeli przez dwa lata mielibyśmy sami finansować te projekty do czasu hipotetycznego otrzymania dofinansowania, to sami Państwo rozumiecie, że w naszej sytuacji finansowej jest to co najmniej ryzykowne zadanie. Według tych parametrów, które mamy dzisiaj, niewykonane, więc dopiero musimy wypracować tą furtkę, dzięki której będziemy mogli je zrealizować.
Ile miasto wydało na kosztorys skanalizowania miasta? Kosztorys jest niezbędnym dokumentem do e, złożenia wniosków nie z transgranicznych, tylko z, tych, z tego funduszu wymienionego, no między innymi w oświadczeniu mojego poprzednika ze Suwalskiej Specjalnej Strefy. Miasto Sejny wydało mm, brutto osiem tysięcy sześćset dziesięć złotych.
No to było potrzebne, koniecznie? Mi się wydaje, że nie.
Pana oceny są pana prywatną i polityczną decyzją. Może pan je zgłaszać.
A ten, a ten, a ten raport ustalenia prawidłowych kwot należnych dla, dla szkół niepublicznych?
W wolnym kraju ma pan do tego prawo. Proszę zgłosić się do prokuratury, do komisji rewizyjnej i ustalić e, te przekręty.
Mam takie pytanie, a ten raport, mogę, mogę coś powiedzieć?
Teraz jest punkt, odpowiemy.
Proszę w sprawie interpelacji Bo sprawa krótka.
Czy prawdą jest, że od nowego roku zostanie zlikwidowany oddział? Szanowni Państwo, ja wiem, posiadam następujące dane. Wiem, że Pani dyrektor mnie informowała, że wychodzimy z uwagi na to, że spółdzielnia mieszkaniowa wypowiedziała umowę.
Nie przedłużam nam tak.
W tym miejscu, z tego co się orientuję, ma powstać prywatne przedszkole. Taki jest mój stan wiedzy na ten moment. Czy mamy jakąś bazę, z której ewentualnie moglibyśmy korzystać, Pani dyrektor?
Tak, żeby właśnie pełna była odpowiedź, to chcę powiedzieć, że od wielu lat przecież borykamy się z tym szukaniem bazy dla dodatkowych dzieci chcących korzystać z wychowania przedszkolnego albo mających do tego prawo. Chciałam Państwu powiedzieć tylko, że nasze przedszkole wybudowane w sześćdziesiątym ósmym roku było przeznaczone dla setki dzieci, czyli cztery grupy dziecięce plus sala gimnastyczna, żeby miały bardzo dobre warunki. W późniejszym czasie, ze względu na duży wyż demograficzny, musieliśmy salę gimnastyczną zaadoptować na salę przedszkolną, a jeszcze w dalszym ciągu wynajmować salę w mieście. Były różne miejsca i wszędzie były to miejsca, które e, niestety, ale tymczasowo e, były e, aprobowane przez sanepid. I tak tutaj była właśnie mm, świetlica e, miejska dla dzieci, było gimnazjum, gdzie były bardzo dobre warunki, bo gimnazjum jest pod lasem, bardzo dobre warunki, ale korzystanie z toalety z dziećmi dużymi sprawiało pewne problemy. To znaczy, jeżeli chodzi o prakty- praktyczne, to nie, ale w, w oczach sanepidu. No i ostatnie właśnie lata wynajmowaliśmy w spółdzielni mieszkaniowej. Sala bardzo piękna, wspaniała, ale też musieliśmy tam trochę własnych kosztów ponieść, żeby dostosować warunki dla dzieci. Stąd też Do, dokładaliśmy wszystkich starań, żeby jak najwięcej dzieci naszych przedszkolnych mogło korzystać z wychowania przedszkolnego. Na dzień dzisiejszy nie możemy wrócić już do tych samych miejsc, bo po pierwsze niektóre są zlikwidowane, po drugie są zupełnie już inne przeznaczenia dla tych miejsc. Natomiast cieszy mnie bardzo, że powstanie drugie przedszkole i wszystkie dzieci będą objęte wychowaniem przedszkolnym w Sejnach.
Miejmy nadzieję.
Miejmy nadzieję, tak. A jeszcze w dalszym ciągu mam nadzieję, że przyjdzie kiedyś taki czas, że będą dzieci miały swoją salę gimnastyczną, która jest niezbędna dla, do wychowania zdrowego naszego pokolenia. Także dziękuję.
Zgadza się. Dotacja Caritas, dlaczego nie został ogłoszony konkurs? No panowie akurat y, doskonale wiecie, dlaczego konkurs nie został ogłoszony. Z uwagi na to, że powstał e, spór dotyczący kształtu budżetów między organem wykonawczym i, o, i uchwałodawczym. Jest to oczywista sytuacja.
A kiedy został uchwalony budżet?
Ma pan te dane.
No ale ja pa- pytam pana, kiedy został uchwalony budżet?
Panie radny, gdybym mógł odpowiedzieć teraz, ja wiem, że będzie mi pan przypominał, zawsze mi pan przypomina, ale ja bym chciał skończyć odpowiedzi.
To ja panu przypomnę, że został... Ja panu przypomnę...
Mogę?
Tak.
Dziękuję. Prace miernicze. Prace miernicze dotyczą wydzielenia działki miasta, który ma się pokrywać ta działka z obszarem wydzielonym w planie zagospodarowania przestrzennego. I będzie to działka, której administrowanie zostanie przekazane, czy już zostało właściwie przekazane w sposób praktyczny, a formalnie jeszcze dopniemy to z panem prezesem, naszej spółce komunalnej, Przedsiębiorstwu Gospodarki Komunalnej. Jest zainteresowanie używaniem tych terenów w pobliżu Biedronki jako placu targowego, małego targowiska i to będziemy konsekwentnie realizować. Z innych prac mierniczych zarządziłem wydzielenie działki za pocztą, ponieważ mówiliśmy o poddzierżawieniu, to nie było zgody Rady na, takie, na taką możliwość. Jest czterech oferentów. Na pewno, żeby podjąć jakiekolwiek kroki i Radzie Miasta zaproponować jakieś nowe rozwiązania, trzeba oddzielić ten plac, który ma podlegać jakimś nowym inwestycjom, od bloków Emilii Plater jeden i bloków na Parkowej. W związku z czym zarządzi, zarządziłem wydzielenie działek za pocztą i to się też robi albo zrobiło.
E, czy się opuści wykonanie pasów na Wojska Polskiego? Mam nadzieję, że nie, chociaż doszły mnie niepokojące wieści w związku z tym, że zrobiliśmy rozpoznanie cenowe, ile to zadanie na Wojska Polskiego, czyli wyniesione przejście, pomalowanie, wyrównanie terenu po tym, po tych nasadzeniach z przeszłości. No i powiedzmy, że na ten moment miasto Sejny będzie musiało podejść do tego jednak po gospodarsku, zrezygnować z jakiegoś, z jakiejś części zadań, z uwagi na to, że nie jesteśmy w stanie, nie mamy pieniędzy, żeby to wszystko zrobić, chyba że Wysoka Rada postanowi przesunąć pieniądze, które pozyskamy w tym roku z jakiejś sprzedaży na te zadania. Dobrze by było wykorzystać dobrą wolę powiatu sejneńskiego i zachować możliwość wspólnej operacji przy, przy ich chodnikach, no ponieważ może być tak, że to działanie wspólne, które opiera się na, na pomyśle przeprowadzenia szkolenia brukarskiego, może doprowadzić do tego, że nie wiadomo ile tam zrobią w ramach tego szkolenia i żeby doprowadzić to do porządku, będziemy musieli jakby do, jakąś część dokończyć. W związku z czym wprost odpowiadając na pytanie, czy się opóźni, czy nie, to nie wiem. Przypuszczam, że może być takie, te, takie, takie opóźnienie, no, ze względów czysto e, praktycznych, budżetowych. Jak coś sprzedamy, to będziemy wtedy mogli rozważać, co z tymi pieniędzmi zrobić. Na dzień dzisiejszy niestety takich dobrych wiadomości nie mogę Państwu przedstawić. Czy gospodarka posprząta e, zieleń pomiędzy e, Centrum Kształcenia Ustawicznego? No, sprawdziliśmy te, te, te działki, to jest, to jest teren przekazany nam od e, starostwa. Darowiznę na cele drogi dojazdowej, dublującą tą drogę.
Sporna takie pytanie.
Ona nie jest sporna, tam jakby nie było woli jakby politycznej, żeby się porozumieć. Teraz ta wola jest, aczkolwiek no, powinniśmy ze sobą y, asertywnie rozmawiać. Pan y, prezes spółdzielni przedstawił wycenę, ta wycena jest do y, Państwa dyspozycji w referacie pani Bonwińskiej. Wycena, jaką zrobiła spółdzielnia, jest jednoznacznie, jakby to powiedzieć, korzystna <laughs> dla, dla spółdzielni. Musimy się zastanowić. Jeżeli chodzi o ten pas, no to to jest droga dojazdowa, którą prawdopodobnie my będziemy musieli sprzątać.
Można powiedzieć, przepraszam, jaki koszt tej drogi?
Proszę.
Pan, panie Przewodniczący, nauczony doświadczeniem wolałbym przynieść panu dokument i położyć.
Nie dają znaku pytania, sam pyta.
Otwierasz drzwi.
Nie, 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 po prostu nie chciałbym tutaj z pamięci, z pamięci strzelać. Spróbujemy posprzątać, poprosiłem, ale w porozumieniu z inwestorami, którym miała ta droga służyć. To dla, z ich powodu staliśmy się właścicielami. Na przyszły tydzień poprosiłem o spotkanie i chciałbym jednak zaprosić do takiej rzetelnej współpracy, ponieważ miasto uczyniło wszystko, co było potrzebne, żeby mogli tą ziemię nabyć i rozwi- jakby rozwiać te wątpliwości związane z otworem spółdzielni. A dzisiaj miasto jakby niedobrze by się stało, obywatele mieliby jakieś słuszne wątpliwości, gdybyśmy to tylko my ponosili koszty zagospodarowania tego terenu. dwudziestego drugiego lipca, czy będzie standard w kostce? Nie wiem. Postaramy się, to bardziej do...
Ja mógłbym odpowiedzieć, to jest, to jest po awariach.
Proszę.
Jeszcze czekamy na lepsze warunki pogodowe i żeby było taniej, to chcemy połączyć wszystkie te i dziury załatać w jednym czasie. Ta kostka zostanie rozebrana i zalanie asfaltem. No. Po prostu takie są realia, że jak przyjadą sami, to sam przyjazd jednego, jednej lewej to trzysta pięćdziesiąt złotych na taką dziurę, trzeba trzy, to już jest tysiąc za sam przyjazd, także wszystko związane jest z pieniędzmi.
Stan obiektów, obiektów nad jeziorem. Nic mi nie wiadomo o radykalnym pogorszeniu. On nie jest tak dobry, jak ja bym chciał, no ale to jest związane jakby z sytuacją finansową miasta i z tym, że nie mamy modelu, który by funkcjonował i który zapewniałby nam rentowność takiego przedsięwzięcia. Cały czas pracujemy nad tym, żeby zarówno Centrum Informacji Turystycznej, czy budynek, który był wykorzystywany jako Centrum Informacji Turystycznej, jak i inne obiekty były wykorzystywane w ramach współpracy przez podmioty trzecie i taka będzie polityka w tym roku, żeby wypracować taki model współpracy, żeby nie, miasto już nie wykładało. Udostępnimy te tereny podmiotom, które albo realizują statutową działalność zbieżną z celami tych miejsc, albo chcą prowadzić działalność gospodarczą z wykorzystaniem naszych terenów.
Ale od kiedy to będzie czynne? Od kiedy to będzie czynne?
Sami.
Jak tylko sam się dowiem, to udzielę takiej informacji, panie radny. Stan rowerów no, jest taki jak na zakończenie roku. Według mojej wiedzy dobry. Jeżeli będą potrzebne naprawy, to doprowadzimy do dobrego. Czy teren przy bloku Wojska Polskiego zostanie uprzątnięty? Wojska Polskiego dziewięć. To jest miejski teren, to śmietnisko. No i powinien być uprzątnięty przez nas, aczkolwiek trzeba się zastanowić, Kto używa naszego terenu i skąd biorą się te śmieci w tym, w tym miejscu, i to jest kwestia otwarta. Moim zdaniem nie powinno się taki model, który powinien wypracowania rozwiązania tego problemu, nie powinien tylko polegać na tym, że miasto cały czas sprząta, ale powinniśmy też się zastanowić nad tym, co zrobić, żeby w przyszłości to śmietnisko tam nie funkcjonowało. Stan konta na koniec dwa tysiące piętnastego roku. Milion sto sześćdziesiąt jeden tysięcy sześćset piętnaście złotych pięć groszy.
To ta bieda taka.
Razem, tak, dobry burmistrz ma zapasy.
To straszna bieda.
Razem z subwencją oświatową, która wynosi trzysta osiemdziesiąt cztery tysiące trzysta pięćdziesiąt sześć złotych. A jak pan biedy nie, nie, nie widzi, to zaraz w sprawach różnych porozmawiamy o biedzie.
Dobra. Dobra, dziękuję. Zaraz jeszcze y, udzielę Państwu głos. Ja w odpowiedzi na jedną z interpelacji y, pan burmistrz y, udzielał tu i powiedział, że w konkursie na dyrektora przedszkola została wybrana ponownie obecna pani dyrektor, tak? W związku z powyższym pani dyrektor serdecznie gratuluję pani wyboru na stanowisko y, dyrektora przedszkola i myślę, że dalej pani poprowadzi to przedszkole jak dotychczas, a może i jeszcze tam coś
Mhm.
Mam nadzieję.
Lepiej, panie przewodniczący, lepiej.
ulepszy, ulepszy.
<laughs> Na pewno.
Wszystkiego dobrego pani dyrektor, jeszcze raz gratuluję w związku z tym.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Czy panowie radni, pani, panowie radni są zadowoleni z odpowiedzi?
Nie. Nie. Nie.
Chcą dopytać coś do w sprawach interpelacji.
Tak jest.
Proszę bardzo.
Panie burmistrzu, <clears throat> ja tylko panu pragnę przypomnieć, że budżet został uchwalony pod koniec marca, a od tego czasu już minął miesiąc czasu. Stąd moje pytanie, dlaczego jeszcze nie został ogłoszony konkurs? I jeszcze chcę panu e, e, powiedzieć o jednej sprawie, że proponuję panu spotkać się, bo na taką rozmowę z panem czeka pan Leszek Kulesza, to będzie pan wiedział, dlaczego i skąd jest to moje pytanie. Caritas na dzień dzisiejszy nie ma pieniędzy na to, żeby zakupić towary dla biednych ludzi. To panu mówię, skończyły się w Caritasie pieniądze, a pan sobie yy, kpi sobie z tego tematu.
Nie, sobie nie. Sobie nie.
Yy, także stąd, stąd było moje pytanie.
No i?
I chcę panu przypomnieć, że w tamtym roku Caritas dostał pięć tysięcy osiemset złotych i, i myślę, że takie same pieniądze i to w bardzo szybkim tempie do, do Caritasu dotrą.
Czy coś chce?
No to niech pan zbiera.
Proszę?
Niech pan zbiera.
W sprawach, w sprawach, w sprawach udzielonej
Jak trzeba będzie, to na pewno pomogę.
Tak, tak.
odpowiedzi na interpelację.
Panie Przewodniczący, chciałbym, żeby Pan Burmistrz odpowiedział na piśmie konkretnie kiedy, co, jak to wygląda, bo tak ja nic tu nie wiem.
Proszę.
Ja nie wiem, ja zobaczę, jak będę wiedział, to odpowiem. Ja nie wiem, naprawdę, z tych, z tej, z tej wypowiedzi na moją, na moją interpelację nie dostałem żadnej odpowiedzi.
Taka jest Taka jest praca burmistrza miasta Sejny, według tego zastanego stanu.
Bardzo proszę na piśmie, żeby konkretnie kiedy, jak i co, jaki stan rowerów, jak wygląda sytuacja nad jeziorem, kiedy będzie e, e, otwarte centrum.
Czy mógłby pan podać parametry tej sytuacji? Ja chciałbym wiedzieć, jak opisywać, czy jakich, jakich czynników, faktorów pan używa do opisu sytuacji, żebym mógł panu na piśmie odpowiedzieć.
Normalnie jak wygląda stan, jak wygląda stan i od kiedy będzie funkcjonowało nad jeziorem Centrum Informatyki i wypożyczalnia rowerów.
Nie mamy Centrum Informatyki, pan wybaczy.
I ile wy...
Informacji turystycznej.
Informacji.
Panie burmistrzu,
I, i stan rowerów. Ile jest na dzień dzisiejszy sprawnych, a ile jest niesprawnych. I to wszystko. To tak jest skomplikowane.
panie burmistrzu, ja myślę, że pan rozumie, tylko to niepotrzebna jest wymiana.
Pan radny funkcjonował w różnych obszarach przy Placu Dominikańskim. Ma doskonałe wyobrażenie, jak to funkcjonowało w latach poprzednich, kto i na czym i dlaczego robił pieniądze. Więc pan radny na pewno wie, o co się pyta. Dlatego się pytam o tą precyzję, ponieważ ja też się od pana chcę do, do, dowiedzieć, jak to funkcjonowało i gdzie są te pieniądze, z których to powinniśmy robić.
Dobrze.
Ja chyba wyraźnie zadałem pytanie, to ja nie wiem. Pan dla mnie zadaje, składa interpelację, czy ja do pana, panie przewodniczący?
Ale, ale dobrze, radny ma prawo, radny ma prawo zadać interpelację, panie burmistrzu.
Ustalmy może, panie przewodniczący, kto do kogo składa
A dobrze, dobrze.
No pana pytania są trochę nieprecyzyjne, panie.
interpelację.
Radny zadał interpelację, panie burmistrzu, zbliża się sezon turystyczny, miał takie prawo, proszę odpowiedzieć na interpelację. Czy ktoś jeszcze do interpelacji, do zadanej interpelacji, tak?
Czy pan burmistrz w ogóle rozmawiał z, z odpaleniem tych lamp?
Zadanej, proszę.
Z kimś?
Odpaleniu, odpalenie.
Tak.
Zapalenie lampy.
Proszę pana, te lampy nie są nasze.
Bo niestety pan, pan burmistrz nie są nasze. Tak samo nie są wójta Krasnopola, wójta Sejn nie są nasze i tak samo nie są nasze miasto Sejn.
Nie są nasze. No to niech pan się... No, ma, ma pan prawo wspierać sąsiednich wójtów. Póki co prawo jest jednoznaczne. Miasto Sejny nie ma prawa sprzedawać prądu. To nie my byliśmy właścicielem tej instalacji. My ma, dajemy tylko prąd i ona ma być zgodna z prawem. W momencie, kiedy te inne podmioty, niezależne od miasta, doprowadzą do takiego stanu, że będzie można włączyć zgodnie z prawem, to włączymy.
Ale czy pan rozmawiał z kimś?
Słucham?
Czy pan z kimś rozmawiał?
Kogo ma pan na myśli, mówiąc kimś?
Nie wiem.
Kim konkretnie?
No kto jest zarządcą elektrowni?
Z zarządcą często rozmawiam między innymi dlatego, że, że drogi wojewódzkie nie są zbyt często sprzątane. Rozważamy też kilka innych problemów i rozmawialiśmy na wiele tematów, panie radny.
Ze skutkiem takim, jak widać na ulicach.
No ale panie burmistrzu, jedna sprawa radnego wraca którąś sesję, no i ten problem no, no trzeba rozwiązać jakoś. No jeżeli świecą w Krasnopolu, jadąc po drodze wszędzie świecą, a w mieście kawałek tej ulicy nie świeci, to...
Panie radny, jeszcze raz powtórzę. Przeprowadzono inwestycje, mijając się całkowicie z prawem, przy, przyczepiono na, do, nasze, do naszej instalacji y, lampy, które są na terenie gminy. Inwestor poprawi i wtedy będziemy mogli się tym zajmować.
Ale na jakim terenie gminy?
Gmina Sejny jest otoczona gminą obwarzankową, gminą Sejny, proszę pana.
Rozumiem. A to jest na terenie miasta. Na terenie gminy świecą lampy.
No z jakiegoś powodu ta instalacja jest tak wykonana, że są połączone.
Ale jest odłączona i jest licznik ma gmina
No właśnie dlatego nie można było włączyć części lamp.
Sejny. Ale już jest, już przyszły pierwsze rachunki na pana wójta Łazowskiego.
No to pan wie lepiej, a ja czekam na tą informację.
To trudno, jeżeli pan się interesuje, to nie doczeka się pana.
Panie radny, proszę, pona, proszę...
Ma pan, ma pan prawo robić karierę.
To nie w tym rzecz, panie burmistrzu.
Gratuluję panu.
Ja myślę, że sprawę, panie radny, proszę...
Życzę panu, panie burmistrzu, życzę dla pana szczęścia
Ja panu życzę zdrowia. Ja panu,
Ale, ale ja proszę o spokój.
dwudziestej trzeciej.
ja panu życzę, żeby pan kiedyś znalazł się na tym miejscu.
Ale dobra,
Życzę panu.
do sprawy, panie radny, proszę pilnować.
Dziękuję.
Czy jeszcze jakieś są sprawy do sprawy interpelacji zadanych? Czy ktoś, wszyscy otrzymali odpowiedź już teraz wyczerpującą, tak? Dobrze. Proszę państwa, przechodzimy do y, ostatniego punktu, sprawy różne. Zanim, zanim państwu udzielę głosu, to
Przepraszam, panie przewodniczący, czy ja mógłbym zwolnić się, bo niestety już, już jest bardzo ważna.
proszę uprzejmie, to nie pilna sprawa. Proszę bardzo, panie radny, jeżeli pilna sprawa.
Wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, wzajemnie dziękujemy. Proszę państwa, w sprawach różnych chcę poinformować państwa radnych, że dotarło jedenastego kwietnia dotarło pismo od burmistrza miasta Sejny, z którym państwa zapoznałem drogą mailową, wezwanie do usunięcia naruszenia prawa. Pan burmistrz wniósł do Rady Miasta w sprawie ostatniej podjętej na ostatniej sesji uchwały w sprawie wynagrodzenia burmistrza miasta Sejny, gdzie państwo radni otrzymali, gdzie szerokie, długie uzasadnienie, proszę państwa, jest tego, to tak jak to będą mi zarzucać znowu, że czas zabieram.
A to nie przeczyta pan?
Tylko mogę tu powiedzieć, że z obrotu prawnego za wyeliminowanie zaskarżonej uchwały z obrotu prawnego przemawia okoliczność, iż w treści uchwały brak jest wskazania organu odpowiedzialnego za jej wykonanie oraz brak jest właściwego uzasadnienia skarżonej uchwały.
I proszę Państwa, ja tylko zapytam, czy Rada Miasta... Nie będę prowadził korespondencji z Panem Burmistrzem tutaj na, na, na tej sprawie. Czyli ja tylko zapytam, czy Rada Miasta podtrzymuje swoją decyzję. O tak. Kto jest za podtrzymaniem decyzji podjętej na ostatniej sesji? O tak zapytam.
Mogę słowo? Tak, w kwestii formalnej, przepraszam, bo jeśli Państwo chcecie zabierać głos w głosowaniu, to powinno to być w formie uchwały.
Tak? W formie uchwały?
Mhm.
No tak, w formie uchwały. A to w formie uchwały to, to będę. Dobra.
Czemu? Możemy zrobić jakiś sąd konsumowy.
Dobra, to ja jak tak to w formie, w formie pisemnej, panie burmistrzu, yy, odpowiem.
Do siebie wyślemy zgodnie z prawem.
Odpowiem na, na to pytanie. Jak tak. Proszę Państwa, w dalszych sprawach. Yy, na komisjach przedstawiałem, że wpłynął wniosek od Fundacji siódmego kwietnia, od Fundacji Przysiółek z miejscowości Bobcze Stare, który odczytam krótki, to odczytam. W związku z dramatyczną sytuacją finansową miasta Sejny, działając na podstawie artykułu dwieście czterdzieści jeden K P A, Fundacja Przysiółek wnosi o rezygnację przez radnych pobierania diet z tytułu uczestnictwa w sesjach rad czy posiedzeniach komisji. Wnosimy o podjęcie stosownych uchwał. Jeśli z powodu ograniczeń prawnych całkowita rezygnacja z pobierania diet byłaby niemożliwa, wnosimy o ustalenie diet na najniższym dopuszczalnym przez prawo poziomie. Z poważaniem Piotr Kodzis, prezes zarządu. Sprawa ta była omawiana na wszystkich komisjach yy, statutowych Rady Miasta i poproszę o wynik, yy, opinię tych komisji, jeżeli można. Były.
Tam opinii nie będzie, bo to było w sprawach różnych.
Nie będzie? W sprawach różnych, to nie będzie opinii, to, to wniosek ten poddam pod głosowanie. To nie jest w formie żadnej uchwały, tylko wniosek yy, podaję pod głosowanie. To z...
Możesz głosować.
Czemu za wnioskiem? Za wnioskiem nie możemy głosować, panie mecenas.
No, jak brzmi wniosek, panie?
To, to jest yy, za przyjęciem wniosku.
Ja, ja jestem burmistrzem, na szczęście w tej sytuacji nie jestem
Wniosek za przyjęciem wniosku?
Proszę, wniosek to jest za wnioskiem yy, pana złożonym przez pana Kodzisa.
W sprawach różnych, tak pan chce?
Tak.
Dobrze.
Pan robi co chce, jest pan pan kierownik.
Ale, ale to nie wiem, to jest bezprawnie?
Moje
Panie mecenas.
Nie, nie zalecałabym tego.
Albo odrzucony na komisjach.
Nie ma porządku obrad.
Na komisjach był odrzucony. Na komisji
Na komisjach było wnioskowane, panie.
Czy to jest pod kodeksem postępowania administracyjnego?
A w ogóle czy dwieście czterdzieści jeden K P A, zastanawialiśmy się, panie mecenas, czy, czy na podstawie dwieście czterdzieści jeden K P A może każdy wnioskować?
Tak naprawdę to tak.
No to ja mogę napisać do Urzędu Dzielnicowego Warszawa, Praga Południe, żeby...
Może pan.
Nie wiedziałem, panie mecenas, że takie prawo. Dobrze.
Ale będziemy przestrzegać kodeksu postępowania administracyjnego w Sejmie.
Tak, panie burmistrzu, cały czas każde prawo
Dlaczego mamy nie przestrzegać? Przestrzegamy.
Cieszę się.
trzeba przestrzegać. Jeżeli nie możemy głosować za wnioskiem, panie mecenas, odrzucam ten wniosek, też odpowiem dla pana Godzisa. Powiedział,
Panie, panie radny, może pan prze, jakby przełożyć, a nie odrzucić, bo nie ma pan mocy, tylko Rada odrzuca.
dobrze. Dobrze, ja... No to ja, ja pisemnie odpowiem.
Na następną sesję.
Tak, proszę państwa, następną sprawą jest sprawa, pana burmistrza. I w związku z przeprowadzonym audytem przez pana burmistrza oraz kontrolą Regionalnej Izby w Białymstoku wnioskuję o skierowanie Komisji Rewizyjnej do Zespołu Administracyjnego Oświaty, sekretarza oraz pana burmistrza celem przekazania dokumentów za lata dwa tysiące piętnaście, dziesięć piętnaście ilości dzieci, na jakie zostały zaliczone dotacje dla szkół i przedszkole z litewskim językiem nauczania. W razie braku takich dokumentów wnioskuję o rozszerzenie kontroli Komisji Rewizyjnej o Zespół Szkół imienia Baranowskiego w Sejnach. Proszę Państwa, ta sprawa budzi dużo. Został zrobiony audyt, wydane zostały pieniądze. Chcemy posłać komisję rewizyjną, żeby sprawdziła, ile i z jakich gmin dzieci były w latach dwa tysiące dziesiątym dwa tysiące piętnastym uczęszczały do gimnazjum, jak i do przedszkola miejskiego, miejskiego w Sejnach publicznego.
Ja, ja chciałem się odnieść do tego,
Proszę Państwa, czy w tym temacie jakieś jeszcze pytanie?
w tym temacie.
Ja to poddam pod głosowanie później, żeby komisję...
Ja, ja chciałem się odnieść właśnie do tego, co pan przewodniczący powiedział.
Proszę bardzo.
Chodzi o ten raport, tak? Ustalony.
Tak?
Chciałem się spytać, czy koniecznie musiała to robić firma zewnętrzna? Nie można było zrobić tu w Urzędzie Miasta, mamy księgową, skarbnika. Nie można było tego zrobić tutaj?
No i
Koniecznie musieliśmy wydawać te dwanaście tysięcy, bo chyba tyle było, tak? A później nie mamy do Caritasu, czy, czy gdzieś tam jeszcze. Mówię, po prostu to no, się pytam. Czy nie można było zrobić tego tutaj, na miejscu?
Ale, ale to nie jest pytanie.